Historia ukryta jest w przedmiotach. Widzimy jej fragmenty. Nie potrafimy jej odczytać. Jednak są wśród nas ci, którzy poświęcają energię i czas, by wydobyć historię z mroku. Opowiedzieć, pokazać to, co zapomniane, odnaleźć to, co zagubione. To oni rzucają światło na przeszłość, sprawiając, że na nowo możemy ją zobaczyć i zrozumieć. Doceńmy ich, bierzmy przykład i opowiadajmy naszą historię. Zgłoś kandydata do nagrody. Zagłosuj. Pokaż, że pamiętasz. Nagroda BohaterONy dwa tysiące dwadzieścia imienia Powstańców Warszawskich. Włącz historię. Bohateron kropka p l.